Jest tak. Te dokończam. Jeszcze jedna kromeczka została. O ja. O. A. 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 Niam, niam, niam. Zajebista. Nie wiecie, co dobre. Naprawdę. Nie wiecie, co dobre. Na targach kupujecie gówna, a to jest najlepsze. To jest konserwa najlepsza, jaka może być. No i cóż z tego, że pisze karma dla psów, a tu pisze dla wszystkich ras. Zwierzęta i ludzie. Dla wszystkich ras pisze. Dla ludzi i dla zwierząt. A, zjedlibyście, ale ja wam nie dam. Musicie sobie kupić i spróbować w domu. Nie chcecie? Z galaretką. O. Chlebkiem zagryźć? Nie jest ruska, tylko polska. Piszę. Z kurczakiem i z galaretką. O. I co? Myślicie, że umrę? Co? Tak sobie myślicie, że ja umrę? Że zjadłem karmę psią? Ja tę karmę to już zjem, jem pół roku. Jest najlepsza dla mnie. Bo ja nie choruję, a wy chorujecie. To masz, spróbuj. Chcesz? Jeszcze kawałeczek. Mm, z galaretką też. Mm. Mm. Z galaretką takie aż się. Mm. Jeszcze łyżeczka do tego i koniec. Na później. Śniadanie zaliczone.